Siemaneczko, z tej strony Timo, dzisiaj witam Was w kolejnym poradniku z modowania GTA 5. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak dodać customowe pojazdy do GTA. Takie na przykład jak tutaj Wam pokażę, taki o Mercedesik. I dzisiaj zajmiemy się drugą formą, czyli replace'em. Replace to jest forma, w której zamieniamy pojazd na jakiś inny, który już jest w grze. Później zajmiemy się formą add-on, która jest bardziej skomplikowana, ale to będzie na następny poradnik. Pierwszym krokiem będzie pobranie naszego samochodu, naszego replace'a. Ważne, żeby w tytule miał napis replace, to wtedy znaczy, że będziemy mogli tą metodą go wgrać. A więc tego omijając już wszystko, klikamy pobierz, jeszcze raz pobierz, pobiera nam tu się plik. Ja już to mam. W tym pliku będzie folder właśnie taki, w tym pliku będą dwa foldery, addon, który dzisiaj nas nie interesuje, i model. Model, czyli nasz replace właśnie. Mamy tutaj trzy pliki o nazwie Dubsta, bo taki pojazd będziemy dzisiaj podmieniać. I możemy sobie to przerzucić na pulpicik i folder już usunąć, bo tylko te pliki będą nam potrzebne. A więc następną rzeczą to jeszcze na stronie GTA Mods na samym dole przeważnie autor jak zawsze daje ścieżkę, która będzie nam potrzebna, aby wgrać po prostu ten pojazd. A więc następnym krokiem jest odpalenie programu OpenIV, który już wcześniej sobie otworzyłem, i wejście w folder mods, bo oczywiście wszystko modujemy w folderze mods. Tutaj, jeśli nie będziecie mieli żadnych folderów, jeśli stworzycie sobie już taki folder, to trzeba wejść do katalogu gry i tutaj, jak autor napisał, potrzebujemy folderu update, czyli przeciągam nasz folder update po prostu do mods i już wtedy będzie wszystko załatwione. A więc jesteśmy już w OpenIV i idziemy godnie ścieżką. Klikamy update, dalej x64, DLC pack, patch day 3ng, DLC, dalej x64, levels, GTA 5 i vehicles. No i to są nasze pojazdy, które są obecnie w grze, ale to nas nie interesuje tutaj. Bierzemy po prostu te trzy pliczki i przerzucamy tutaj. Pamiętajcie, żeby przedtem odpalić sobie edit mode'a. Te pliki już są podmienione. A więc jak już wrzuciliście te pliki, no to możecie wejść do swojego GTA. Widzimy się już w gierce. A więc jesteśmy już w gierce z naszym Franklinem obecnie, z którym będziemy właśnie dzisiaj teraz testować. A więc gdy mamy wgranego naszego replace'a, jak widzieliście, podmienialiśmy to jako model Dubsty. Czyli wchodzimy w nasze menu albo inny trainer, na którym spawnicie sobie pojazdy. Wchodzicie vehicle, vehicle spawner, no i tutaj po nazwie. Piszecie Dubsta, no i jak widzicie, Dubsty nie zastaliśmy, tylko naszego Mercedesa.
A więc jeśli odcineczek się spodobał, to zachęcam do zostawienia lajka i subka na kanale i napisaniu w komentarzu pomysłu na następny odcinek, z czego mógłbym zrobić poradnik, co by Was interesowało. A więc ja nie przedłużam, żegnam się z Wami, siemaneczko.